Jeśli nadal kierujesz swoje reklamy do wszystkich, tracisz pieniądze i klientów. Prawda jest taka, że im lepiej określisz grupę docelową, tym skuteczniejszy będzie Twój marketing. Oto pięć kluczowych kroków do precyzyjnego określenia grupy docelowej. jeden. Kim są Twoi idealni klienci? Zastanów się, kto najczęściej kupuje Twój produkt. To osoby młode czy starsze, kobiety czy mężczyźni, jakie mają zainteresowania i styl życia. Sprawdź to w Google Analytics. dwa. Jakie mają problemy i potrzeby? Ludzie nie kupują produktów, kupują rozwiązanie swoich problemów. Określ, co motywuje Twoich klientów do zakupu i jak Twój produkt może im pomóc. trzy. Gdzie spędzają czas w internecie? Twoja grupa docelowa może być aktywna na Facebooku, Instagramie, TikToku, LinkedInie lub szukać informacji po prostu w Google. Wybierz kanały, które najlepiej do nich pasują. cztery. Jak podejmują decyzje zakupowe? Czy kupują impulsywnie, czy długo analizują wybór? Czy kierują się ceną, marką, a może opiniami innych? Te informacje pomogą Ci dostosować komunikację marketingową. pięć. Stwórz personę marketingową. Zbierz wszystkie informacje i stwórz profil idealnego klienta. Na przykład Ewa, trzydzieści pięć lat, właścicielka małej firmy, interesuje się rozwojem biznesu, aktywna na LinkedInie, szuka skutecznych strategii marketingowych i ceni oszczędność czasu. Precyzyjna grupa docelowa pozwala Ci tworzyć lepsze reklamy, które trafiają do właściwych ludzi. A teraz pytanko do Ciebie. Czy Ty wiesz, kim są dokładnie Twoi klienci? Jeżeli tak, napisz w komentarzu i zaobserwuj ten profil. Do zobaczenia. Cześć!